Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Blizzard odcinek z Feara jedyneczki. W tym odcinku mieliśmy ruszyć tym ciemnym, strasznym korytarzem. Idę. Jeśli coś ma się stać, niech stanie się teraz. Głupia dziewczynko? Jesteś tu? O, ho, ho, ho! Głupia? Widziałem cię! Jestem Bogiem! Uświadom to sobie, jestem Bogiem. Mamo. Nie jestem Bogiem. Uciekam stąd, bo mogę zginąć w każdej chwili, bo jestem śmiertelnym człowiekiem. Dobra, to teraz było dosyć straszne, ale otóż podjąłem się tego wyzwania, nie zacząłem drzeć mordy. Działa to trochę na psychikę, ale jakoś dałem sobie radę, ale zwiększyliśmy sobie życie. Było to dosyć, no ciekawe, ciekawym przeżyciem, ciekawym. Gra naprawdę gra, klimat ma po prostu miodny. I nic tego nie zmieni. Naprawdę po prostu polecam kupić tę grę, naprawdę bardzo dobra. Klimat ma naprawdę fajny. Na sam początek, na to, co mogę na razie o niej powiedzieć, to co sam przeżyłem, to naprawdę robi niezłe wrażenie. Czy kiedyś spotkamy tą dziewczynkę tak normalnie? Wolałbym nie, ale zobaczymy, co nas czeka w przyszłości w tej grze. Na razie ona się nam tylko tak po prostu ukazuje. Znaczy, no raz nam się już ukazała centralnie w całej swojej postaci. Teraz nam po prostu tak przed oczami sobie lata. Ale to jest... Przynajmniej wiadomo, co się nie dzieje, bo wtedy tak nam coś, tak jakby nam hard zanika powoli. Wtedy można wywnioskować, że coś się dzieje. Kurde, ale mi skasował HP-sa. Max Payne. Dobra, nie wyszło. Ale mi hapsa skosił. W końcu AI tu jest bardzo dobre, jak już mówiłem, ale nie będę nad tym się jarał. Bo tu chodzi o horror. Ciekawe, czy będzie jakieś, nie wiem, permanentne zwiększenie, nie wiem, tego paska.
Ale to jest tak przeplatane. Tak zauważyłem w Fearze, że raz jest horrorowo, później walka z żołnierzami, a gdy skończą się żołnierze, zaczyna się dziać akcja horroru. Więc mniej więcej można się spodziewać, w którym momencie to się nastąpi. The hell? Uuu, ciekawostka. No to powiem wam, że zostałem zaskoczony w tym momencie. Kurde, zaś nie zobaczyłem, ile nagrałem. Tak, dobra. Załóżmy, że na 20 skończę. Aha, bo tu akcja była. Aha. Dziwnie chodzi. Ho, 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 jest no dwa mi wszystkim zapiszę sobie w takim dziwnym miejscu. Czemu, bo mogę. Nie dziwię się, gdyby takim dziwnym coś się stało, a patrzcie, nic się nie stało. Może... Tak jakbym miał wydupie stąd, nie? Widzę, że kończy się ammo do pistoletów. Zaraz będzie pewnie zwykły safe. Jestem tego, po prostu czuję to. Jak otwieram przez te drzwi, będzie zwykły safe, coś się stanie. Przeczuwam to. Patrzcie teraz. No dobra. Gin. Oni do mnie nawet strzelają. Gdy umierają, ja ich trafiam, oni tą bronią, jeszcze tą jedną ręką próbują coś zrobić. Kurde, no nieźle. Po prostu jestem zachwycony tutaj tą inteligencją wrogów. Po prostu miodem, nie? Między tym horrorem mogę się w końcu czymś pojarać, oprócz tylko... Aaaa! Boże, przestraszyłem się. Dlaczego tak na mnie znienacka, chłopak? Kurde, no Boże. Bardziej chcę dziewczynki przeraziłem chyba. No nie powiem, żeby to nie było straszne, no bo kurde, nagle znikąd do mnie strzela. Zmiana muzyczki. Zmiana muzyczki nigdy nie zwiastuje nic ciekawego.
Jeśli będzie zbyt długo pusto, ja wiem, co mnie czeka. Gro, nie ukrywaj tego przede mną. No dobra. Uwaliłem pięknie wszystkich trzech. No cóż, teraz jest taki, czuję się tak niepewnie. Muzyka zwiastuje, jakby miało mi coś zaraz na ryj wyskoczyć. Aczkolwiek gra mi tego nie chce okazać. I gra uważa, że będzie fajnie, jeśli stanie się coś w takim momencie, którego się nie spodziewam, a wtedy komputer wyleci przez okno. Widzę, że możemy chyba mieć nieograniczoną ilość amunicji. Tak podnoszę, podnoszę, podnoszę i końca nie ma. Kurde, odgłosy po drabinie po prostu wykonane <laughs> troszeczkę, no, dziwnie. Okej, to nic nowego, że mi tego... To przyzwyczajcie się pewnie, już będziecie wiedzieć, o co chodzi, jak nagle tak szybko będę... Jak mi się tak szybko przetnie. Okej, teraz będzie miejsce z horroru. Kurde, gra mi daje duże wyposażenie, ja może jednak je wezmę, skoro mi tyle dają. No dobra. To wiecie co? Pistolety w łapę. Bo te dziewczynki nie da się pewnie zabić. Ale tylko amunicję zmarnowałem. Niektóre apteki widzą przydatne informacje.
The data's uploading now. Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Armacham review committee. According to the abstract, there's some major contamination coming from upstream. I can't imagine why Armacham would be interested unless they're responsible.
Ciekawe. Jakieś telefony. O, telefon chyba. Nie, to myszka. Był. No dobra, to nie było jakieś takie spektakularne. Ciekawe. Aha, apteczek mogę mieć 10. No tak, tak pisało, tak. Nie wiem, czemu wcześniej myślałem za 3. 3. Kurde, nie lubię takiego czegoś. Cholera jasna. To się zaraz stanie. Kurde, gra nas bardzo przygotowuje, widzę. Naboje, kamizelki, apteczki, granaty. Kurde, sam siebie to boję.
Ty... Kurde. Przynajmniej realistyczne otoczenie. Nie, to nie może nic być takiego strasznego. O. Pewnie mnie zaraz wywali, bo czuję taki checkpoint. Wiedziałem. No po prostu strzelanie w tej grze jest wyborne. Lepsze niż nawet w niektórych FPS-ach wam powiem. Serio, nie. W niektórych FPS-ach strzela mi się gorzej niż w tej grze. No ojej, chciałbym też... A tutaj jeszcze jest koleś. Nie wiem, czemu już ta gra przygotowała. Kurde, próbują mnie otoczyć. Dobra, nice. Próbowali mnie otoczyć, drodzy koledzy. Ale im się nie udało. Ja mam jeszcze kamizeleczkę, apteczki. No tutaj musi być ich troszeczkę więcej, no bo... Tyle dostać rzeczy. Kurde, ale tego jest. Po prostu wybornie. Coś musi dziać, coś grubego to musi się stać. I to takie przeplatane. Raz horror, raz się po prostu strzelam. Zaraz się zacznie. Czuję to. A to fajny efekt daje, nie powiem. No tak, ale... Chyba mam wyskoczyć tam, co? Zapiszę sobie, bo nie wiem, czy bohater umie pływać. Umie. Zamarłem ze strachu. Widzieliście ją? Tak. Czas na horror. Dziewczynko? Ja ci pomogę znaleźć twojego misia, domek, nie wiem. Cokolwiek byś nie chciała, zrobię to. Tylko mnie nie zabij i nie strasz mnie. Nie wychodź za rogów. Kurde, nienawidzę takiego czegoś. Jak ja nienawidzę tuneli, jak ja nienawidzę tuneli. Ja muszę sobie zapisać. Jak ja nienawidzę tuneli, jak ja nienawidzę tuneli. Ludzie, zróbcie coś. Powstrzymajcie mnie, nie pozwólcie mi iść dalej. Czemu ja kręcę w ogóle takie horrory? Boże! No ślepo są najgorsze, znaczy no, najlepsze. Halo? Głupia butelko. Mamo?
Kurde, ona tam szła, więc dopiero powinna wyskoczyć w jakimś późniejszym czasie, co? Boże! Ja teraz po prostu nie drę ryja, a czy po prostu mnie... Tak jakby po prostu umierał ze strachu, no. Po prostu nie potrafię nic z siebie wydusić. Mamo? Jesteś tu? O, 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 mamo! O, coś jakieś... A, ciężki opór, interwał, ciężki opór. Agent F.E.A.R. zaatakował drugą kompanię repliki w zamęt w szeregach wroga. Oddziały SWOT przygotują się do na siebie Armacham. Pierwsza broń wroga jest aktualnie nieznana. Zwłoki znalezione w Arbor zostały zidentyfikowane jako szczątki Charlesa Haberga, naukowca Arkham. Misja. Głównym celem pozostaje likwidacja Paxtona Fettela. Celem dodatkowym ustalenie zamiarów wroga znajdujących się w okolicy. A teraz mnie pewnie Okej, czyli taka druga część misji.
Jin, any word on Gronkowski?
No, but I found some human remains. Impossible to ID without lab work.
That can't be him. His life signs are a little unusual, but he's definitely alive.
Nie.
He's got to be around there somewhere.
No nie powiem, to takie, nie wiem, to było, nie wiem, to halucynacja, zwidy. Były całkiem ciekawe. Coś nowego w tym horrorze. Dobra, idziemy dalej, nie? Kurde, jak mi coś wyskoczy na mordę. Autentycznie się zesram. The hell? I dalej coś będzie. Aha, tu jest wyjście, dobra. Kurde, dalej jest niezbyt ciekawa sytuacja, bo... Widzicie cień? Czy wy widzicie cień, kurde? No dobra, to oni. Dobra, jest luz. Ciekawe, co temu Paxtonowi Fettelowi odbiło. On jest sam, nie? Spróbujemy ubić go? Się odwróci, on się odwróci. Lub ninja. A granatów mogę mieć 5, z tego co wnioskuję. Nie, razie nie mogę podnieść. A jak na razie gra dobre robi na mnie wrażenie. Słyszałem, że gra jest mało straszna.
Chyba chodzi o tę dziewczynkę, co? Chyba chodzi o tę dziewczynkę, prawda? Z tego co wnioskuję. Ale czemu? Kurde. Nie wiem, bo... Kurde. Są i wrogowie, są i zjawy, no więc... Kurde, ja nie wiem. Ten pokój jest podejrzany, nie wchodzę. Kurde, jest i strasznie, jest i bojowo. Chyba będę musiał przejść na ten pokój. O. Dobra, kurde, jeszcze trochę trzeba wytrzymać grania. Ja się nie boję, ja się nie boję, nie boję się, nie boję się. Zapiszmy sobie tak czy siak. A, ciężki opór, czyli to jest taka drugi part tej misji, tak mniej więcej coś. Kurde. O, nawet pokazuję. Wiedzą, ile ludzi stracili. Kurde, no, gdyby taka inteligencja była w kodach albo w Battlefieldach, to FPS-y by były bardzo trudne. Mam nadzieję, że w DLC-kach oraz w innych częściach Fearach taka sama inteligencja jest. Albo i nawet ulepszona. Kurde, strzelamy się, nie? Kurde, on dalej żyje. Kurde, ten bullet time się przydaje. Ja pierdzielę. No już chyba wszyscy powinni nie żyć. A spróbuj się podnieść, no patrzcie. O kurde, skąd on przylazł? Kurde, chyba poszedł jakąś inną drogą i mnie otoczyli.
Nieźle. Potrafię otaczać, widzę, wzywać posiłki, kontaktować się, wiedzą, ile ich zabiłem. Kurde, nie no, po prostu cud miód. Kurde, nie wiem, w którą stronę bym poszedł, bo nie chcę progresować dalej. Czy na razie, o, telefon.
You have one new message.
Hey man, I heard something crazy's happening over there. You alright? Let me know. We're still on for Friday, right? Call me back, bro. I hope you're alright.
End of messages.
Okej. Pewnie, że aktualne. Jeśli piwo, to na pewno aktualne, ziom. Mi się wydaje, że były mi dwie możliwe drogi do dojścia do tego miejsca. Skoro mi zaszli z tyłu, to na pewno są jakieś dwie inne drogi. Cóż, na razie chodźmy dalej. Nie wiem, gra jest długa, nie wiem, ile odcinków mi wyjdzie. To się, żeby nie niezła rozwałka ludziska. Więc ja sobie zapiszę grę. Ale pewnie będzie ciężka rozwałka. Cóż, jeśli chodzi o odcinek, to na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Feara. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!